Witam, Kacper Midla, Fan Sportu, z nami Mateusz Rokuszewski. Roki, cześć. Jedno pytanie, co się stało?
Miałeś mi zadać inne pytanie, nieco łatwiejsze.
Wiem, ale tak.
Nie, wiesz co, trudno wytłumaczyć to, co się stało. Wydaje mi się, że nawet pomimo tego, że wiadomo, pierwszy mecz z tą Mołdawią przegraliśmy, pomimo tego, że zrobiliśmy tak dużo złych rzeczy w tych eliminacjach, wydawało się, że my to spotkanie wygramy. Ja nawet na początku tej drugiej połowy, gdzie na początku drugiej połowy nasza drużyna wyszła i zagrała z zupełnie inną energią niż w pierwszej połowie, byłem wręcz, no może okej, nieprzekonany, niepewny, że wygramy to spotkanie, ale przeczuwałem, że będzie to wyglądało inaczej.
Pewnie.
No pary takiego entuzjazmu wystarczyło nam tylko na 15 minut i ja tego kompletnie nie rozumiem.
No, Karol Świderski cieszył się, jakbyśmy co najmniej wygrali naprawdę półfinału Mistrzostw Świata.
A też miałeś taki niesmak, kiedy to oglądałeś, że jednak powinno to wyglądać...
Troszkę inaczej.
Znaczy, okej, może ciężko pohamować taki entuzjazm w momencie, kiedy strzelasz gola na Stadionie Narodowym, kiedy strzelasz gola dla reprezentacji Polski, ale ja raczej miałem takie przeświadczenie, że kurczę, bierzemy tę piłkę jak najszybciej, bierzemy ją na środek boiska i staramy się strzelić drugiego gola, bo niestety tej kontynuacji dobrej gry, bo jednak ten gol był zwieńczeniem jakiegoś naszego lepszego okresu, zdecydowanie zabrakło.
I jedziemy dalej. No i teraz to właściwe pytanie, o które miałem cię zapytać. Czy istnieje nasza reprezentacja obecnie bez Roberta Lewandowskiego na takich rywali jak Mołdawia czy Wyspy Owcze?
Znaczy, problem polega na tym, że Robert Lewandowski jednak grał w poprzednich meczach, w tych eliminacjach i też widzieliśmy, jakie mieliśmy problemy i takie jest moje zdanie, że problemy tej drużyny sięgają zdecydowanie dalej niż to, czy akurat może zagrać Robert Lewandowski, czy nie może.
Nie było lepiej.
Ja nie mam takiego przekonania, że dzisiaj z Robertem Lewandowskim to spotkanie wygramy. Oczywiście możemy się skupiać na tym, że Arkadiusz Milik znowu zagrał bardzo słabo i Robert Lewandowski pewnie w niektórych sytuacjach mógłby się zachować lepiej, ale jeszcze raz powtórzę, nie mam przekonania, że dzisiaj bez Roberta Lewandowskiego byśmy z Mołdawią wygrali.
A czy masz przekonanie, że pojedziemy na to Euro? Bo ja już naprawdę nie wiem.
Nie no, żenujące są te eliminacje, no naprawdę. To, że my cały czas mamy realne szanse, żeby na to Euro pojechać, pokazuje, że no, uśmiech losu, który się wydarzył w trakcie losowania, czy też powiększenie całego turnieju jeszcze wcześniej, no, stworzyło nam taką szansę, ale tak naprawdę my nie zrobiliśmy nic, żeby na te mistrzostwa na razie pojechać. Mam nadzieję, że jeszcze się zmobilizujemy i nie wiem, w tym drugim spotkaniu z Czechami, czy w turnieju barażowym jeszcze na to zasłużymy, bo na razie na ten moment na to po prostu nie zasługujemy.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Nie ma sprawy.
Dziękuję ślicznie.